Czy to największe kłamstwo E A Sports a propos F C dwadzieścia sześć? Zobaczcie sami. Zaobserwujcie ten profil, aby być na bieżąco z newsami F C dwadzieścia sześć i nie tylko. dwudziestego drugiego lipca, czyli na dwa miesiące przed premierą F C dwadzieścia sześć, E A wypuściło taki bardzo rozbudowany artykuł, który zatytułowali Szczegóły na temat rozgrywki, a w nim napisali coś, co aktualnie brzmi absurdalnie w kontekście F C dwadzieścia sześć, mianowicie: naszym celem jest, aby gracze z wysoką oceną grali tak, jak to odpowiada ich umiejętnościom w rzeczywistości, czyniąc atrybuty bardziej wpływowymi i style gry czymś dodatkowym, a nie wymaganym. Zawodnicy o wyższych podstawowych atrybutach będą wykonywali standardowe mechaniki rozgrywki bardziej niezawodnie, nawet bez odpowiedniego stylu gry. Przecież to jest wierutna bzdura. Każdy, kto gra w tę grę, wie, że jeśli nie masz choćby podstawowego playstylu do strzałów po ziemi albo finezek, to tej mechaniki dobrze twój zawodnik nie wykona. Także nam po prostu E A w tym temacie nakłamało. Co o tym sądzicie? Dajcie znaka w komentarzu.